Jake był na misji przez 3 lata. Jego 14-letni labrador, Buddy, czekał w domu, starzejąc się, zwalniając. Potem przyszły zaćmy. Całkowita ślepota. Świat pogrążył się w ciemności. Mama Jake'a pisała: ma się dobrze, ale po prostu leży, jakby na coś czekał. Dzień powrotu. Rodzina zebrała się na podwórku. Buddy leżał pod dębem. Zamglone oczy wpatrzone w nicość. Nie może cię zobaczyć, wyszeptała mama. Ale może. Jake uklęknął 20 stóp dalej. Wziął oddech. Buddy, jestem w domu. Głowa psa skoczyła w górę. Uszy do przodu. Każdy mięsień napięty. Właśnie, chłopcze. To ja. Buddy wdrapał się na nogi. Nos w powietrzu. Podążając za głosem jak za latarnią. Wpadł na ogrodzenie. Skorygował. Szedł dalej. Wszedł w krzesło. Nie przerwał. Czysta determinacja. Nawigując dźwiękiem, pamięcią i czymś głębszym niż wzrok. Gdy dotarł do Jake'a, zawalił się na jego kolana, pojękując, płacząc, drapiąc klatkę, żeby upewnić się, że jest prawdziwy. Jestem tu. Jestem tu. Nigdy nie odejdę. Przez 20 minut Buddy nie chciał puścić. Tata nagrywał wszystko. Myśleliśmy, że zapomniał. Jake pokręcił głową przez łzy. Psy nie zapominają. Po prostu czekają. Tej nocy Buddy spał w łóżku Jake'a. Jedna łapa zawsze dotykała jego ramienia, upewniając się. Zawsze. Bo niektóre więzi nie potrzebują oczu, tylko serca, które nigdy nie przestaje wierzyć.